W zeszłym miesiącu pielęgniarka hospicyjna w Londynie udokumentowała coś, co fundamentalnie podważa wszystko, w co większość chrześcijan wierzy na temat śmierci. W ciągu swojej piętnastoletniej kariery była świadkiem tysięcy zgonów, ale ta konkretna noc była inna. Obserwowała, jak terminalnie chory pacjent, ledwo przytomny przez kilka dni, nagle usiadł z doskonałą jasnością umysłu i zaczął opisywać postać stojącą u stóp jego łóżka. Pacjent opowiadał z niezwykłymi szczegółami o istocie, o ogromnej mocy i autorytecie. Nie przerażającej ani niepocieszającej, ale absolutnie pewnej swojego celu. Pacjent opisał tę postać jako mającą oczy, które zdawały się widzieć przez sam czas, skrzydła sięgające poza ściany pokoju i obecność budzącą zarówno szacunek, jak i lęk. Pielęgniarkę zszokowała nie tylko nagła jasność umysłu pacjenta, ale także jego szczegółowy opis misji tej istoty, nie odebranie mu życia, lecz przygotowanie go do tego, co nastąpi po śmierci. Pacjent opowiadał przez prawie godzinę o rozmowach z tą postacią, instrukcjach dotyczących duchowego przygotowania i ostrzeżeniach przed czekającym go sądem. Następnie spokojnie i z całkowitym spokojem odszedł. To, czego była świadkiem ta pielęgniarka, jest zgodne ze starożytnymi biblijnymi naukami o jednej z najbardziej niezrozumianych postaci w całym Piśmie Świętym, Aniele Śmierci. Większość współczesnych chrześcijan nigdy nie zetknęła się z prawdziwym biblijnym nauczaniem o tej potężnej anielskiej istocie, pomimo jej kluczowej roli w Bożym planie dla ludzkości. Współczesne kościoły albo całkowicie zignorowały tę biblijną prawdę, albo przeinaczyły ją w folklor i przesąd. Pismo Święte ujawnia jednak, że anioł śmierci nie jest postacią ponurego żniwiarza ze średniowiecznej mitologii, ani szatanem czy demonem, jak niektórzy wierzą. Jest on jednym z najwyższych rangą aniołów w niebiańskiej hierarchii Boga, specjalnie powołanym przez Wszechmogącego do najważniejszej misji, jaką kiedykolwiek otrzymało stworzenie, przygotowania dusz do przejścia z ziemskiej egzystencji na wieczny sąd. Dzisiaj zbadamy, co Pismo Święte oraz starożytne teksty żydowskie i chrześcijańskie ujawniają na temat tej tajemniczej postaci, jej prawdziwej tożsamości, jej szczególnej misji od Boga i dlaczego zrozumienie jej roli może całkowicie odmienić sposób, w jaki przygotowujesz się na własną śmierć i śmierć bliskich. To nie jest wygodna doktryna, która sprawi, że poczujesz się lepiej w obliczu śmierci, ale biblijna prawda, która może ocalić twoją duszę przed wiecznym żalem. Anioł śmierci działa teraz, działając zgodnie z doskonałym Bożym czasem i boską sprawiedliwością, a każda osoba żyjąca dzisiaj w końcu spotka się z nim twarzą w twarz. Anioł śmierci pojawia się po raz pierwszy w Piśmie Świętym podczas ostatniej plagi egipskiej, kiedy Bóg posłał swojego anioła, aby zabił wszystkich pierworodnych w kraju, z wyjątkiem tych chronionych krwią baranka paschalnego. Księga Wyjścia, rozdział dwunasty, opisuje tę nadprzyrodzoną istotę, która przemierzała Egipt w ciągu jednej nocy, dokonując doskonałej boskiej sprawiedliwości wobec narodu, który zniewalał i uciskał lud Boży przez wieki. Zauważ jednak, że ten anioł nie działał niezależnie ani z osobistej zemsty. Działał na podstawie bezpośrednich rozkazów Boga z konkretnymi instrukcjami, kogo oszczędzić, a kogo pojmać. Krew baranka na odrzwiach nie była magiczną ochroną, ale znakiem posłuszeństwa i wiary, który anioł rozpoznał i uhonorował. Ujawnia to pierwszą kluczową cechę anioła śmierci. Jest on całkowicie posłuszny woli Bożej i działa zgodnie z boską sprawiedliwością, a nie ludzkimi emocjami czy arbitralnym wyborem. W całym Starym Testamencie widzimy tę samą anielską postać, pojawiającą się w kluczowych momentach historii biblijnej. W drugiej księdze Samuela, rozdział dwudziesty czwarty, anioł śmierci zostaje posłany, aby sprowadzić plagę na Izrael z powodu grzesznego spisu ludności króla Dawida. Ale Bóg powstrzymuje go, zanim zdąży zniszczyć Jerozolimę. W drugiej Księdze Królewskiej, rozdział dziewiętnasty, ten sam anioł zabija sto osiemdziesiąt tysięcy asyryjskich żołnierzy w ciągu jednej nocy, aby chronić Jerozolimę przed inwazją. W każdym przypadku widzimy, że anioł śmierci ma moc natychmiastowego sprowadzenia śmierci na tysiące ludzi, ale działa tylko w granicach wyznaczonych przez Boga. Nie jest on samą śmiercią, ale raczej narzędziem, przez które Bóg zarządza śmiercią, zgodnie ze swoim doskonałym czasem i osądem. Ale kim właściwie jest ten anioł śmierci? Starożytne teksty żydowskie, w tym Talmud i różne komentarze szanowanych rabinów, identyfikują go jako archanioła Michała lub archanioła Gabriela, w zależności od konkretnej misji. Jednak wielu uczonych uważa, że anioł śmierci jest w rzeczywistości odrębną anielską istotą najwyższej rangi, prawdopodobnie jednym z serafinów, który stoi w bezpośredniej obecności Boga. Hebrajski termin używany w Piśmie Świętym to Malach Hamawet, co dosłownie oznacza posłaniec śmierci, wskazując, że istota ta służy jako bezpośredni przedstawiciel Boga w sprawach życia i śmierci. W przeciwieństwie do innych aniołów, którzy mają różne obowiązki, anioł śmierci ma jedną główną misję – zapewnić, aby każda ludzka dusza przeszła z życia ziemskiego do wiecznej egzystencji dokładnie w momencie wyznaczonym przez Boga.
Większość chrześcijan nie zdaje sobie sprawy, że anioł śmierci nie pojawia się po prostu w chwili fizycznej śmierci, aby zebrać duszę jak jakiś kosmiczny grabarz. Według starożytnych nauk żydowskich i wczesnochrześcijańskich, ta potężna istota zaczyna działać w życiu człowieka na długo przed jego śmiercią, przygotowując go duchowo do nieuchronnej przemiany. Anioł śmierci posiada wyjątkową zdolność widzenia wyznaczonego czasu śmierci każdej osoby, zapisanego w tym, co Pismo Święte nazywa Księgą Życia, i odpowiednio rozpoczyna swoją pracę przygotowawczą. Może to obejmować aranżowanie okoliczności prowadzących do duchowego przebudzenia, umieszczanie na drodze danej osoby osób, które będą głosić Ewangelię, tworzenie sytuacji, które ujawniają jej stan duchowy, a nawet dopuszczanie chorób lub trudności, które kierują uwagę danej osoby ku sprawom wiecznym. Zastanów się, ile osób zgłasza niezwykłe doświadczenia duchowe, prorocze sny lub nadprzyrodzone spotkania na miesiące lub lata przed śmiercią. Nie są to zbiegi okoliczności ani zjawiska psychologiczne, lecz dowody na przygotowawcze działanie anioła śmierci. Działa on zgodnie z Bożym miłosierdziem, dając każdemu człowiekowi maksymalną szansę na pokutę i zbawienie, zanim nadejdzie wyznaczony czas. Dlatego Pismo Święte naucza, że Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy przyszli do pokuty. Anioł śmierci spełnia tę boską wolę, dbając o to, aby nikt nie umarł bez odpowiedniego duchowego przygotowania i możliwości zbawienia. Anioł śmierci ma również obowiązek badania duchowej gotowości każdej duszy w obliczu zbliżającej się śmierci. Starożytne teksty opisują go jako posiadającego doskonałą wiedzę o duchowym stanie każdego człowieka, jego relacji z Bogiem, jego reakcji na Bożą łaskę i jego wiecznym przeznaczeniu. To badanie nie jest arbitralne ani okrutne, lecz odzwierciedla doskonałą sprawiedliwość i miłosierdzie Boga. Anioł śmierci potrafi rozeznać, czy dusza szczerze pokutowała i przyjęła Boże zbawienie, czy też zatwardziła swoje serce na Bożą łaskę. Ta wiedza decyduje nie tylko o czasie śmierci, ale także o jej sposobie i bezpośrednim doświadczeniu duszy w życiu pozagrobowym. Dla tych, którzy należą do Boga przez wiarę w Chrystusa, anioł śmierci służy jako duch służebny, który ułatwia przejście z życia ziemskiego do niebiańskiej chwały. Starożytne chrześcijańskie opowieści opisują, jak ta potężna istota może uczynić proces umierania spokojnym, a nawet radosnym dla wierzących, usuwając strach i ból, zapewniając jednocześnie duchowe pocieszenie i pewność. Wielu świętych w historii Kościoła donosiło o widzeniu tej anielskiej postaci na łożu śmierci, Nie jako przerażającego widma, lecz jako chwalebnego posłańca niosącego wieści o zbliżającym się wejściu do obecności Boga. Anioł śmierci staje się dla wiernych, wiernych dyrygentem prowadzącym ich z ziemskiej symfonii do wiecznego chóru nieba, ale dla tych, którzy odrzucili Boże zbawienie i zatwardzili swoje serca na Bożą łaskę, anioł śmierci pełni zupełnie inną funkcję. Chociaż nie torturuje ani nie dręczy umierających, jego obecność staje się źródłem grozy, ponieważ symbolizuje koniec możliwości pokuty i początek wiecznego sądu. Anioł śmierci nie może i nie będzie ignorował Bożej sprawiedliwości, ani nie udzieli zbawienia tym, którzy uporczywie ją odrzucali. Jego pojawienie się przed niepokutującymi staje się momentem straszliwego uświadomienia sobie, że ich czas na wybranie Boga dobiegł końca, a ich wieczne przeznaczenie jest przesądzone. Starożytne teksty żydowskie opisują anioła śmierci jako istotę o wielu obliczach lub aspektach, z których każdy odpowiada duchowemu stanowi napotkanej osoby. Prawym jawi się jako istota światła i pocieszenia, niegodziwym jawi się jako postać uroczystego sądu. Tym, którzy są duchowo niepewni lub nieprzygotowani, jawi się jako nauczyciel, oferujący ostateczne wskazówki i możliwość pokuty. Nie chodzi tu o wielość osobowości ani wahania nastroju, ale o idealne dopasowanie jego posługi do duchowych potrzeb i stanu każdej duszy. Pełni on funkcję, która najlepiej wypełnia wolę Bożą dla każdego człowieka. Jednym z najważniejszych aspektów misji Anioła Śmierci, o którym kościoły rzadko nauczają, jest jego rola jako objawiciela prawdy duchowej. W miarę zbliżania się śmierci ta anielska istota zyskuje władzę, by usunąć duchową ślepotę, która uniemożliwia ludziom dostrzeżenie ich prawdziwego stanu przed Bogiem. Nagle dożywotni ateiści zaczynają uznawać istnienie Boga. Ludzie, którzy żyli w oszukiwaniu siebie co do swojego stanu duchowego, widzą siebie z doskonałą jasnością. Ci, którzy zaufali swoim dobrym uczynkom, zdają sobie sprawę ze swojej nieadekwatności przed świętym Bogiem. Ci, którzy odkładali decyzje duchowe na później, zdają sobie sprawę, że ich czas się skończył. To objawienie nie jest okrutne, lecz miłosierne, dając nawet umierającym ostatnią szansę na wołanie do Boga o zbawienie. Anioł śmierci służy również jako Boży pośrednik w tym, co teologowie nazywają sądem szczegółowym, natychmiastową oceną stanu duchowego każdej duszy, która następuje w chwili śmierci. W przeciwieństwie do ostatecznego sądu powszechnego, który nastąpi na końcu czasów, kiedy cała ludzkość stanie przed tronem Bożym, sąd szczegółowy dokonuje się indywidualnie, gdy każda osoba umiera. Anioł śmierci przeprowadza to badanie z doskonałą znajomością Bożych standardów i pełnym zrozumieniem relacji każdej duszy z Chrystusem.
Ma dostęp do ksiąg wspomnianych w Apokalipsie, w tym do Księgi Życia, która zawiera imiona wszystkich, którzy należą do Boga przez wiarę. Ten indywidualny osąd określa natychmiastowe przeznaczenie duszy, albo do miejsca pocieszenia i odpoczynku, które Jezus nazwał rajem, albo do miejsca oddzielenia i udręki, które Pismo Święte opisuje jako zewnętrzną ciemność. Anioł śmierci nie dokonuje tej decyzji na podstawie swojej osobistej opinii ani arbitralnych standardów, lecz zgodnie z doskonałą sprawiedliwością i miłosierdziem Boga objawionymi w Piśmie Świętym. Jego rolą jest wykonanie Bożego Sądu, a nie jego stworzenie. Wieczne przeznaczenie każdej duszy zostało określone przez jej ziemską odpowiedź na Bożą łaskę, a anioł śmierci po prostu zapewnia, że boska sprawiedliwość zostanie doskonale wymierzona. Misja anioła śmierci jest jeszcze bardziej otrzeźwiająca dzięki jego doskonałej znajomości czasu. W przeciwieństwie do ludzkich lekarzy, którzy potrafią jedynie oszacować, ile czasu może mieć śmiertelnie chory pacjent, anioł śmierci dokładnie wie, kiedy zakończy się ziemskie życie każdej osoby, ponieważ działa zgodnie z doskonałym planem Boga. Pismo Święte naucza, że nasze dni są policzone przez Boga, zanim jeszcze się urodzimy, a anioł śmierci jest odpowiedzialny za to, aby Boży czas został precyzyjnie wypełniony. Oznacza to, że nikt nie umiera przypadkowo, przedwcześnie ani później niż Bóg zamierzył. Każda śmierć następuje dokładnie w momencie, który Bóg z góry ustalił, czy to z powodu choroby, wypadku, starości, czy z jakiegokolwiek innego powodu. Ten boski czas służy wielorakim celom w ogólnym planie Boga. Czasami Bóg wydłuża życie człowieka, aby dać mu więcej czasu na pokutę lub na realizację jego zamierzeń. Czasami skraca życie, aby zapobiec popadnięciu w głębszy grzech lub wyrządzeniu większej krzywdy innym. Czasami pozwala, aby śmierć nastąpiła w momencie, który wydaje się niedogodny, aby przekazać żyjącym ważne lekcje lub zademonstrować swoją suwerenność nad ludzkimi planami. Anioł śmierci jest doskonałym pośrednikiem tego boskiego czasu, nigdy nie przybywając za wcześnie ani za późno, ale zawsze pojawiając się dokładnie w momencie wyznaczonym przez Boga. Anioł śmierci ma również wyjątkową odpowiedzialność oddzielenia duszy od ciała w chwili śmierci. Nie jest to proces gwałtowny ani traumatyczny, lecz nadprzyrodzony akt, który uwalnia duszę od jej ziemskich ograniczeń i umożliwia jej przejście do egzystencji duchowej. Starożytne teksty opisują to oddzielenie jako dokonujące się natychmiastowo i bezboleśnie, nawet gdy sam proces fizycznej śmierci był trudny lub długotrwały.
Anioł śmierci ma moc, by uczynić to przejście tak spokojnym lub tak niepokojącym, jak wymaga tego Boża sprawiedliwość, w zależności od duchowego stanu i wiecznego przeznaczenia każdej duszy. Dla wierzących to oddzielenie staje się momentem wyzwolenia, ponieważ dusza zostaje uwolniona od ograniczeń grzesznego ciała i może doświadczyć duchowych realiów Królestwa Bożego. Dla niewierzących to oddzielenie staje się momentem straszliwej realizacji, gdy odkrywają, że śmierć nie jest końcem istnienia, lecz początkiem świadomego, wiecznego oddzielenia od Boga. Rola anioła śmierci w tym procesie jest kluczowa, ponieważ zapewnia on, że każda dusza rozumie, co się dzieje i dlaczego, usuwając wszelkie ostateczne wymówki i złudzenia dotyczące rzeczywistości duchowej. Jednym z najbardziej niezrozumianych aspektów posługi anioła śmierci jest jego związek z tym, co nazywamy naturalnymi przyczynami śmierci. Współczesna medycyna wyjaśnia śmierć w kategoriach niewydolności narządów, procesów chorobowych, wypadków i innych przyczyn fizycznych, a te wyjaśnienia są trafne na poziomie biologicznym. Pismo Święte objawia jednak, że za każdą naturalną przyczyną śmierci kryje się nadprzyrodzona władza anioła śmierci, działającego zgodnie z doskonałym czasem i zamysłem Boga. Kiedy ktoś umiera na raka, chorobę serca lub w wypadku, przyczyna fizyczna jest realna, ale ostateczną przyczyną jest anioł śmierci, wypełniający Boży plan dla ziemskiego istnienia tej osoby. Nie czyni to anioła śmierci odpowiedzialnym za zło ani cierpienie, ponieważ nie działa on niezależnie od woli Boga, ani wbrew jego charakterowi. Śmierć weszła na świat poprzez ludzki grzech, jak naucza Pismo Święte, a anioł śmierci jest po prostu narzędziem, przez które Bóg wymierza konsekwencje grzechu zgodnie ze swoją doskonałą sprawiedliwością i czasem. Bez tej anielskiej posługi śmierć byłaby chaotyczna, przypadkowa i pozbawiona sensu. Z aniołem śmierci jako wyznaczonym przez Boga narzędziem, każda śmierć ma boski cel i znaczenie, nawet jeśli nie potrafimy zrozumieć Bożych motywów z naszej ograniczonej ludzkiej perspektywy. Anioł śmierci ma również władzę nad tym, czego wiele osób najbardziej boi się w umieraniu, nad samym procesem. Choć nie może on przezwyciężyć fizycznych realiów choroby, urazu czy starości, może wpływać na to, jak wiele cierpienia człowiek doświadcza w trakcie umierania. Starożytne przekazy opisują, jak ta potężna istota może albo nasilić, albo złagodzić ból umierania, zgodnie z Bożymi zamysłami wobec danej osoby. Czasami Bóg dopuszcza cierpienie w trakcie umierania, aby dokonać ostatecznego dzieła duchowego w sercu człowieka lub w sercach tych, którzy go obserwują. Czasami obdarza spokojną, bezbolesną śmiercią jako wyrazem miłosierdzia dla tych, którzy mu wiernie służyli, albo jako ostateczny akt łaski dla tych, którzy w ostatniej chwili pokutują.
Ta władza nad procesem umierania czyni anioła śmierci jedną z najpotężniejszych istot w stworzeniu, zdolną wpływać na najważniejszy moment w życiu każdego człowieka. Jednak ta władza nigdy nie jest sprawowana arbitralnie ani okrutnie. Każdy aspekt sposobu, w jaki człowiek umiera, służy doskonałemu planowi Boga i odzwierciedla jego charakter, zarówno sprawiedliwy, jak i miłosierny. Anioł śmierci staje się pośrednikiem, poprzez którego Bóg demonstruje swoją suwerenność nad życiem i śmiercią, zachowując jednocześnie swój doskonały charakter moralny. Misja anioła śmierci obejmuje również posługę rodzinom i bliskim osób umierających. Chociaż jego głównym obowiązkiem jest opieka nad osobą umierającą, starożytne teksty opisują, jak może on wpływać na okoliczności towarzyszące śmierci, aby wypełniać Boże zamierzenia w życiu tych, którzy przeżyli. Czasami zapewnia on obecność członków rodziny w chwili śmierci, aby mogli otrzymać pocieszenie lub ważne duchowe lekcje. Czasami zapewnia nieobecność niektórych osób, aby chronić je przed traumą, na którą nie są gotowe. Czasami organizuje moment śmierci tak, aby zbiegł się z ważnymi duchowo okresami lub spotkaniami rodzinnymi, które zmaksymalizują duchowy wpływ na żyjących. Ten aspekt posługi anioła śmierci ukazuje Boże współczucie dla relacji międzyludzkich i jego pragnienie, by nawet śmierć posłużyła do osiągnięcia odkupieńczych celów w życiu żyjących. Śmierć nigdy nie dotyczy tylko osoby umierającej, ale wszystkich istnień, których ta osoba dotknęła i duchowych lekcji, jakie może ona przynieść. Anioł śmierci służy jako Boży pośrednik w realizacji tych szerszych celów, jednocześnie skupiając się przede wszystkim na duchowym przygotowaniu i przejściu umierającego człowieka. Pismo Święte jasno stwierdza, że anioł śmierci działał w całej historii ludzkości, od pierwszej śmierci człowieka po upadku, aż do ostatniej śmierci przed powrotem Chrystusa. Przewodniczył śmierci biblijnych patriarchów, proroków, królów i zwykłych wierzących, a także śmierci tyranów, przestępców i tych, którzy odrzucili Boga. W każdym przypadku wypełnił swoją misję z doskonałym posłuszeństwem woli Bożej i całkowitą dokładnością w wymierzaniu boskiej sprawiedliwości. Jego historia jest doskonała, ponieważ działa zgodnie z nieomylną mądrością i wyczuciem czasu samego Boga. Jednak być może najbardziej niezwykłym aspektem misji Anioła Śmierci jest to, co wydarzyło się, gdy spotkał Jezusa Chrystusa podczas jego ziemskiej posługi.
Starożytne teksty chrześcijańskie sugerują, że anioł śmierci był obecny przy ukrzyżowaniu Jezusa nie po to, by odebrać mu życie, jak czyni to ze zwykłymi ludźmi, ale by być świadkiem czegoś bezprecedensowego w historii stworzenia, dobrowolnej śmierci wcielonego Boga dla zbawienia ludzkości. Po raz pierwszy i jedyny w swoim życiu anioł śmierci spotkał kogoś, kto miał moc całkowitego uniknięcia śmierci, ale postanowił się jej poddać dla dobra innych. To spotkanie z Chrystusem fundamentalnie odmieniło misję anioła śmierci. Przed śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa anioł śmierci mógł jedynie wymierzać Bożą sprawiedliwość, sprowadzając śmierć na grzeszników zgodnie z zasłużoną karą. Jednak po odkupieńczej ofierze Chrystusa anioł śmierci zaczął służyć Bożemu miłosierdziu, a także Jego sprawiedliwości, umożliwiając wierzącym duszom przejście przez śmierć do życia wiecznego, a nie wiecznej kary. Zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią nie wyeliminowało roli anioła śmierci, ale przekształciło go z narzędzia czystego sądu w narzędzie miłosiernego przejścia dla tych, którzy należą do Boga przez wiarę. Ta przemiana jest powodem, dla którego anioł śmierci może teraz służyć jako duch służebny umierającym wierzącym, pomagając im w pokojowym przejściu z życia ziemskiego do niebiańskiej chwały. Nadal przynosi śmierć wszystkim ludziom, ponieważ śmierć jest nadal konsekwencją grzechu, ale dla tych, którzy są objęci sprawiedliwością Chrystusa, śmierć staje się bramą do wiecznej radości, a nie wiecznej kary. Anioł śmierci staje się dla wierzących nie postacią, której należy się lękać, lecz sługą Boga pomagającym im osiągnąć ostateczny cel. Dla tych, którzy odrzucają zbawienie Chrystusa, anioł śmierci nadal pełni tę samą funkcję, którą zawsze pełnił, wymierzając doskonałą sprawiedliwość Bożą przeciwko grzechowi. Nie może on udzielić zbawienia ani miłosierdzia tym, którzy odrzucili Bożą łaskę, ani złagodzić rzeczywistości wiecznego sądu dla tych, którzy umierają w swoich grzechach. Jego posługa wobec niezbawionych pozostaje uroczystym sądem i nieubłaganą sprawiedliwością, odzwierciedlającą świętość i sprawiedliwość Boga przeciwko wszelkiej niesprawiedliwości. Zrozumienie prawdziwej misji anioła śmierci powinno głęboko wpłynąć na to, jak postrzegamy śmierć, zarówno naszą własną, jak i śmierć bliskich. Śmierć nie jest przypadkowym wypadkiem ani bezsensownym zakończeniem istnienia, lecz starannie zaplanowaną transformacją nadzorowaną przez jednego z najpotężniejszych aniołów bożych. Każda śmierć następuje w idealnym momencie, w idealny sposób, zgodnie z doskonałym planem i charakterem Boga. Ta wiedza powinna przynieść pocieszenie wierzącym i natchnąć niewierzącym. Dla wierzących wiedza o posłudze anioła śmierci powinna rozwiać wiele lęku i niepokoju związanego ze śmiercią. Nie stajemy w obliczu śmierci sami, ani zdani na łaskę bezosobowych sił, ale pod opieką potężnej anielskiej istoty, która służy naszemu kochającemu Ojcu Niebieskiemu. Anioł śmierci nie sprawi, że nasze umieranie stanie się trudniejsze niż to konieczne, a może nawet sprawi, że będzie ono spokojniejsze i bardziej znaczące, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Jego obecność na łożu śmierci będzie przypomnieniem, że Bóg o nas nie zapomniał, lecz pod boskim nadzorem przechodzimy do obecności samego Chrystusa. U osób niewierzących zrozumienie misji anioła śmierci powinno wzbudzić odpowiedni lęk i pilną potrzebę duchowego przygotowania. Ta potężna istota jest już świadoma twojego wyznaczonego czasu śmierci i pracuje nad tym, aby przygotować cię na to nieuniknione spotkanie. Może właśnie teraz aranżuje okoliczności, aby dać ci możliwość pokuty i zbawienia. Może posyłać do twojego życia ludzi, którzy będą mogli wyjaśnić ci Ewangelię i pomóc ci zrozumieć twoją potrzebę Chrystusa. Jednak jego praca przygotowawcza nie będzie trwała w nieskończoność, a kiedy nadejdzie twój wyznaczony czas, twoje wieczne przeznaczenie zostanie przypieczętowane w oparciu o twoją ziemską odpowiedź na Bożą łaskę. Misja Anioła Śmierci powinna również wpływać na to, jak traktujemy innych, zwłaszcza tych starszych, chorych lub stojących w obliczu śmierci. Świadomość, że ta potężna anielska istota działa w ich życiu, aby wypełnić Boże cele, powinna uczynić nas bardziej wrażliwymi na duchowe możliwości i bardziej chętnymi do udziału w Bożym dziele odkupienia. Możemy być częścią przygotowawczej posługi Anioła Śmierci, umieszczeni w czyimś życiu dokładnie w odpowiednim momencie, aby dzielić się Ewangelią lub zapewnić duchowe wsparcie. Ta świadomość powinna również zmienić sposób, w jaki modlimy się za tych, którzy umierają. Zamiast po prostu prosić Boga o przedłużenie ich ziemskiego życia lub zapewnienie im większego komfortu, powinniśmy modlić się, aby doskonała wola Boża wypełniła się poprzez ich śmierć, aby wszelkie niezbędne duchowe dzieło zostało dokończone i aby ich przejście spełniło Boże zamierzenia zarówno dla nich, jak i dla ich bliskich. Powinniśmy modlić się o posługę Anioła Śmierci w ich życiu, prosząc Boga, aby użył tej potężnej istoty do wykonania wszystkiego, co niezbędne do ich duchowego przygotowania. Misja Anioła Śmierci przypomina nam, że śmierć nie jest naszym wrogiem, jeśli należymy do Chrystusa, lecz naszym sługą, który pomaga nam osiągnąć nasz ostateczny cel. Ta potężna anielska istota służy naszemu najwyższemu dobru i doskonałej woli Boga, zapewniając, że nasze przejście z życia ziemskiego do życia wiecznego nastąpi dokładnie w odpowiednim momencie i w dokładnie właściwy sposób. Jego obecność gwarantuje, że nie umrzemy ani chwili przed, ani po idealnym czasie Boga i że nasza śmierć wypełni wszystkie zamierzenia Boga. Podsumowując, pamiętajmy, że anioł śmierci nie jest odległą postacią ze starożytnej historii, lecz aktywnym narzędziem woli Bożej działającym we współczesnym świecie. On zna Twoje imię, Twój wyznaczony czas i Twój stan duchowy. Być może już działa w Twoim życiu, przygotowując Cię na nieuniknioną przemianę, która czeka każdego człowieka. Pytanie nie brzmi, czy spotkasz anioła śmierci, ale czy będziesz przygotowany, gdy to spotkanie nadejdzie. Jeśli nigdy osobiście nie przyjąłeś Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, praca przygotowawcza anioła śmierci w Twoim życiu jest pilnym wezwaniem do pokuty i wiary. Nie czekaj do łoża śmierci, aby pojednać się z Bogiem. Przyjmij zbawienie Chrystusa teraz, póki masz jeszcze czas, aby wzrastać w duchowej dojrzałości i służyć Bożym celom na ziemi. Jeśli już wierzysz, pozwól, aby ta wiedza zmotywowała cię do życia z wieczną perspektywą, wzrastania w świętości i wykorzystywania każdego dnia, który daje ci Bóg, do wypełniania Jego celów i przygotowania się na ostateczne przejście do chwały. Anioł śmierci służy Bogu, który cię kocha i pragnie dla ciebie jak najlepiej, zarówno w tym życiu, jak i w wieczności. Zaufaj doskonałemu czasowi Boga, poddaj się Jego doskonałej woli i spocznij w świadomości, że twoje życie i śmierć są pod nadzorem najpotężniejszej i najżyczliwszej istoty we wszechświecie. Kiedy nadejdzie twój czas spotkania z aniołem śmierci, obyś spotkał go nie jako przerażającego nieznajomego, ale jako bliskiego sługę Boga, którego znasz, kochasz i któremu służysz.